Cześć, czołem. Niedawno Wam obiecałem, że w tym roku będziemy łowili pełną parą. A teraz bym chętnie odszczekał to, co mówiłem, bo widzicie, co się dzieje wszędzie. Korzystając z okazji, że jest pierwszy dzień taki w sumie trochę cieplejszy i można się wyrwać jeszcze z domu, to przyjechałem porozkoszować się pogodą i aurą na zewnątrz. Aczkolwiek pewnie na dniach to się zmieni i będziemy uziemieni wszyscy, więc dzisiaj pokażę Wam <clears throat> kilka takich moich marcowych wypadów ze spławikiem na rzekę Bzurę. Tam w sumie nie ma za dużo co oglądać, jakieś pojedyncze małe rybki, ale pokażę Wam, żebyście zobaczyli, jak to w tych chłodnych dniach na Bzurze wyglądało. No, ładna płotka. Pierwsza płoć, całkiem fajna.
Nie wiem, czy to z tej kamery widać. Brań jest dość sporo, ale są to brania takich małych rybek. Widać, że one tak skubią za tą pineczkę. Łowię dzisiaj na pinki, bo na czerwone jakoś tak nie było brań. Na pinki jest trochę lepiej. Aczkolwiek widać, że są to małe ryby. Jak jest kilka pinek założonych, to one sobie nie mogą z tym poradzić. A dzisiaj jestem na domowej wodzie, bez spinki przyjechałem zarzucić spławik z kukurydzą. Nawet nie brałem jakichś zanęt, dupereli, tylko kukurydza, mały gruncik na początek. Spróbujemy poszukać ryby przy powierzchni, jakichś tam karpików, amurków, które być może się tam gdzieś na płytszej wodzie wygrzewają. Jeśli ich nie znajdziemy, no to coś tam wystrzelę, pewnie z procy trochę kukurydzy, może jakieś tam zanęty, kulkę i spróbujemy coś tam z dna spróbować zdjąć. No i co? Jeśli coś tam złowię, na pewno Wam pokażę. Teraz chciałbym jeździć, przed nami kwiecień. Niestety, jak wiecie, szaleje koronawirus i pewnie uziemią nas w domu, więc nie wiem. Obiecałem Wam kilka grubych wypraw wędkarskich wiosną, aczkolwiek się to chyba nie zapowiada, że tak będzie. Dajcie znać, czy chcielibyście może, żebym ponagrywał jakieś filmy stacjonarnie, na przykład o środkach pływających, które mam, bądź o sprzęcie, czy Was to w ogóle będzie interesowało, bo domyślam się, że większość ludzi, jeżeli nie będzie mogła jechać na ryby, to w ogóle nawet zapomni, że coś takiego jak wędkarstwo istnieje i to tak trochę oleje.
Więc byłbym wdzięczny, żebyście dali znać w komentarzach, czy macie chęć coś tam oglądać o tematyce wędkarskiej, ale że tak powiem, no z domowego zaplecza, no bo pewnie nie będzie możliwości nic inaczej nagrać, więc ja się biorę za łowienie teraz. Jeżeli tutaj coś dołowię, to na pewno Wam pokażę w kolejnych ujęciach. Także trzymajcie kciuki, żeby coś dzisiaj wzięło, bo to może są ostatnie ryby tej wiosny. Dwa słowa na koniec. Dzisiaj wyzerowałem, jak widzieliście, ale i tak się mega bawiłem. Fajna pogoda, naładowałem troszkę akumulatorki. Teraz zapowiada się raczej dłuższe siedzenie, więc co mi pozostaje? No nic, jedynie przejrzeć sprzęt, przygotować go, troszkę może się nim zająć. Także jeśli byście mieli chęć obejrzeć jakiś film o moim sprzęcie, dajcie znać. Zachęćcie mnie łapką w górę i widzimy się naprawdę nie wiem kiedy, mam nadzieję, że szybko. Każdemu z tego miejsca życzę cierpliwości, sobie także i do następnego razu. Trzymajcie się, cześć, hej!